trzysta tysięcy złotych za niesłuszny areszt, a precyzując za osiemnaście dni niesłusznego aresztu. Takie odszkodowanie przyznał sąd pewnemu przedsiębiorcy ze Szczecina, który ponad dziesięć lat temu trafił do aresztu w oparciu o nieistniejące dowody. Skąd tak wysoka kwota? Sąd uzasadnił swoją decyzję, wskazując między innymi, że aresztowany przedsiębiorca był osobą publiczną, której straty zarówno moralne, jak i finansowe były większe od przeciętnego aresztowanego. Aczkolwiek w tej konkretnej sprawie kwota może mieć drugorzędne znaczenie i już tłumaczę dlaczego. Jak powszechnie wiadomo, zasadniczo na tego rodzaju odszkodowania zrzucamy się my, wszyscy, podatnicy. Oznacza to, że osoba, która faktycznie doprowadziła do takiego bezprawnego aresztowania, nie ponosi jakichkolwiek konsekwencji, a zwłaszcza finansowych, swojego czynu. Jednak w tej konkretnej sprawie może być inaczej z uwagi na wspomniane wstępie nieistniejące dowody. Otóż z wypowiedzi obrońcy przedsiębiorcy wynika, że prokurator wnioskujący o areszt wprowadził sędziego w błąd. Stwierdził on bowiem, że dowody uzasadniające aresztowanie przedsiębiorcy, takie jak stenogramy podsłuchów, znajdują się w tak zwanej kancelarii tajnej. Tymczasem takie dowody nigdy nie istniały. Tego rodzaju postępowanie, zwłaszcza w wykonaniu prokuratora, niewątpliwie miało charakter bezprawny. Umożliwia to zastosowanie przez Skarb Państwa tak zwanego roszczenia regresowego wobec prokuratora na podstawie artykułu pięćset pięćdziesiątego siódmego Kodeksu Postępowania Karnego. W praktyce wygląda to tak, że najpierw Skarb Państwa wypłaca poszkodowanemu należną mu sumę, a następnie domaga się jej zwrotu od osoby odpowiedzialnej za określone zdarzenie.